We've a mission for you.
Do premiery Rogue One zostało już naprawdę niedużo czasu. Kiedy wy to oglądacie, to zostało, nie wiem, ze 2, może ze 3 dni do premiery. Oczywiście nie każdy z was będzie oglądał ten film na premierę, ale podejrzewam, że w weekend otwierający, no to będą prawdziwe rekordy i się rzucimy wszyscy fani, niektórzy pierwszy raz, inni drugi, trzeci, żeby zobaczyć Rogue One. Teraz chcę was zaprosić na film, w którym opowiem trochę takiego tła, to znaczy to wszystko, co musisz wiedzieć, zanim pójdziesz do kina na Rogue One. I teraz uwaga, ponieważ no, kwestia spoilerów, tak? Za to strasznie tam bijecie za rozmaitej maści spoilery, więc jakie jest moje podejście? Ten film będzie miał tak jakby dwie części, oczywiście w jednym filmie zebrane. I najpierw to będą informacje takie totalnie podstawowe i gdzieś ja tutaj umieszczę, nie wiem, albo od spodu zielony znacznik. I to znaczy, że ja tego nie uważam absolutnie za spoiler i tak dalej. W dalszej części filmu pojawi się na dole, nie wiem, tutaj kropeczka albo coś takiego, pojawi się czerwony znacznik. To są rzeczy, które już są głównie wzięte z jakiejś analizy trailerów, które są wzięte przede wszystkim z książki Catalyst. Książka Catalyst opowiada, ona nie została jeszcze wydana w Polsce, z tego co wiem, mogę się mylić, mam nadzieję, że się nie mylę. Nie została wydana jeszcze w Polsce, ale ona jakby wprowadza do fabuły Rogue One, więc coś z tej książki wam opowiem. Nie wiem, ile rzeczy z tej książki się potem, że tak powiem, powtórzy w filmie, natomiast no, należy to uznać już jakoś tam za spoiler, aczkolwiek no, dla mnie to nie jest spoiler, natomiast dla części z was może być. Film jest w zasadzie bezpieczny, ale ostrzegam wszystkich ludzi, no bo tak jak mówię, ludzie mają różne podejście do kwestii spoilerów. Dobra, to jedziemy. Rogue One. Na początek trzeba powiedzieć kilka informacji dla totalnych laików. Po pierwsze, Rogue One to jest, czy po polsku Łotr 1, jest to film tak zwany spin-off, czyli przedstawiający historię poboczną w stosunku do trylogii Gwiezdnych Wojen. Co to znaczy? To znaczy, że to nie jest kontynuacja epizodu 7 z zeszłego roku. To znaczy w Łotrze 1, który wchodzi do kin już niebawem, albo kiedy to oglądacie, już jest na ekranach kin, nie zobaczymy Rey, nie zobaczymy Poe, nie zobaczymy Finna i nie zobaczymy kontynuacji wydarzeń przedstawionych w filmie The Force Awakens, czyli Przebudzenie Mocy, który miał premierę w grudniu 2015 roku.
Łotr 1 dzieje się na chwilę przed epizodem czwartym Gwiezdnych Wojen. Co to znaczy na chwilę? No właśnie tego jakby póki co jeszcze nie wiadomo, aczkolwiek z tego, co widać w trailerach, czy z tego, co było widać w trailerach Łotra 1, no to rzeczywiście to jest kwestia raczej dni, być może tygodni, może miesięcy przed wydarzeniami znanymi z Nowej Nadziei, a nie kwestia lat. Także, żeby wszystko było jasne, widzimy wydarzenia, które są na chwilę przed epizodem czwartym, czyli przed Nową Nadzieją. I tak naprawdę z Nowej Nadziei wywodzi się jakby podstawa tego filmu, filmu Łotr 1. To znaczy, jak pamiętacie, napisy początkowe, te sławne, żółte napisy początkowe z Nowej Nadziei, no to tam jest akapit, że rebelianci odnieśli swoje pierwsze wielkie zwycięstwo i udało im się wykraść plany Gwiazdy Śmierci. I Łotr 1 właśnie na ten temat będzie. To znaczy na temat pierwszej dużej bitwy z udziałem rebeliantów, pierwszego ich dużego zwycięstwa i na temat tego, co udało się, i na temat planów, które zostały wykradzione wtedy, planów Gwiazdy Śmierci, wokół których, jak pamiętacie, dzieje się fabuła epizodu czwartego Gwiezdnych Wojen. I teraz jeszcze jedna istotna rzecz. Oto było sporo pytań na Facebooku, na jakichś tam moich streamach i tak dalej, i tak dalej. Ten film, czyli Łotr 1, nie będzie pokazywał Botan. Słuchajcie, dlatego że bardzo często pojawiał się taki komentarz, takie pytanie, że prawda, wykradanie planów Gwiazdy Śmierci, wielu Botan zginęło, żeby przynieść, czy żeby udało, czy żeby zdobyć te plany, tak? Jak pamiętacie ten dialog, tylko że ten dialog pojawia się w epizodzie szóstym i Botanie, rzeczywiście wielu Botan zginęło, żeby wykraść plany, ale drugiej Gwiazdy Śmierci, zatem no tutaj nie będziemy widzieli Botan i tego, jak giną Botanie. To absolutny taki szczegół, ale wiem, że jest z tym problem i że o to pytacie też niejednokrotnie. I teraz uwaga, będzie średni spoiler. Ja tego nie uważam za spoiler, natomiast pewnie niektórzy z Was tak. W Łotrze 1, w Rogue One, zobaczymy kilka postaci, które wracają. I wiemy to na pewno z trailera. Pojawi się Vader. Nie wiadomo w jakiej roli, nie wiadomo jak długo będzie na ekranie, czy to będzie tylko takie, wiecie, mrugnięcie okiem do fanów, czy to będzie coś bardziej. Pojawi się najprawdopodobniej gubernator Tarkin. Odsyłam wszystkich do analizy jednego z takich zapowiedzi Łotra 1, którą robiłem.
Wygląda na to, że będzie tam Tarkin. Pojawia się Mon Mothma. Mon Mothmę poznaliśmy po raz pierwszy w epizodzie 6 i pojawiła się ona, notabene grana przez tą samą aktorkę, która ją gra w Łotrze 1, pojawiła się w epizodzie drugim i trzecim. Tak, w drugim i trzecim. W większości niestety w usuniętych scenach, ale jakby aktorka jest ta sama, Mon Mothma, czyli przywódczyni rebelii. Poza tym najprawdopodobniej pojawi się Bail Organa. Bail Organa, czyli ten przyszywany ojciec księżniczki Lei, którego poznajemy tak naprawdę w prequelach. I jeszcze z czasów wcześniejszych pojawi się Saw Gerrera, czyli taki bojownik o wolność, można nazwać taki też terrorysta, on jest dosyć radykalny w swoim podejściu i on pojawił się po raz pierwszy w kreskówce Wojny Klonów. To nie są szczególne spoilery, my o tym wszystkim wiemy z trailerów, z zapowiedzi. Natomiast teraz, uwaga, zmienia się znaczek, będą duże spoilery. Spoilery pochodzące z książki Catalyst, znaczy informacje pochodzące z książki Catalyst, to znaczy jak do tego wszystkiego doszło, że w galaktyce dzieje się to, co się dzieje. I już teraz wam powiem, że te wyjaśnienia nawet mi się podobają. Jedną z głównych bohaterek, czy w zasadzie główną bohaterką Rogue One jest Jyn Erso. Jyn Erso jest córką Galena Erso i zerknę do ściągawek Lyry Erso. O ile sama Lyra Erso jest, powiedzmy, tam mało istotna, to istotny jest Galen Erso. Galen Erso to jest naukowiec, który poświęcił się jeszcze w czasach wojen klonów, poświęcił się badaniom nad pozyskiwaniem energii z kryształów Kyber. I to jest właśnie bardzo ciekawe. Kryształy Kyber to są te kryształy, które napędzają, w cudzysłowie, napędzają miecze świetlne Jedi. I tutaj intryga nam się zaczyna zagęszczać, ponieważ Galen Erso sądził i badał w ten sposób, że kryształy Kyber są świetnym rozwiązaniem do zasilania, do tworzenia energii, na przykład do zasilania mniej rozwiniętych światów, ponieważ te kryształy bardzo dużo energii są w stanie wytworzyć, ale i tu pojawia się problem, na wszystkich, czy w zasadzie na większości kryształów w galaktyce łapę trzymali rycerze Jedi. Rycerze Jedi wykorzystywali te kryształy do zasilania, no i oczywiście do budowy mieczy świetlnych, ponieważ kryształy są jakoś tam powiązane z mocą. Okazało się, że dyrektor Krennic, którego poznamy bardziej w filmie Łotr 1, on się interesuje tymi badaniami Galena, ponieważ odkrywa, że być może jego badania i tą całą kwestię zasilania przy pomocy kryształów Kyber można wykorzystać do zasilania nowej superbroni. Tak, tak, Gwiazdy Śmierci. Kiedy okazuje się, kiedy Galen Erso Zaczyna rozumieć, że jego badania mogą być wykorzystane w złym celu, ucieka. Ucieka na planetę Lamu z rodziną. No i tam się zaszywa na jakiś czas. Niestety Imperium go znajduje. I w tym momencie tak naprawdę zaczyna się Łotr 1. Poznajemy Jyn Erso, która jest już duża, która przyłącza się do rebelii, to oczywiście też wiemy z trailerów. I postanawia upiec dwie pieczenie na jednym ogniu, to znaczy być może ocalić swojego ojca, no i w jakiś sposób przyczynić się do zniszczenia tej superbroni Imperium. I to jest bardzo ciekawy wątek. Galen Erso nam się jawi trochę jak Oppenheimer, czyli człowiek, który przyczynił się jawnie do powstania bomby atomowej. Okazało się, że energia atomowa, i on to pojął, energia atomowa może być pozytywna i zasilać i tworzyć energię, ale może też tworzyć energię bardzo niszczycielską. I to też bardzo tłumaczy ten konflikt. I dlaczego tak naprawdę Imperium bardzo zależało na tym, żeby zniszczyć rycerzy Jedi. Ponieważ rycerze Jedi trzymali łapę na kryształach Kyber. Świątynie Jedi były bardzo często nawet ozdabiane wielkimi tymi kryształami, no bo oczywiście w mieczu świetlnym to były malutkie te kryształki. Natomiast istniały też bardzo duże kryształy Kyber, które Jedi wykorzystywali do różnych celów. I jedną z planet, na której się wydobywa, czy na której rosną te kryształy Kyber, jest widziana w trailerze Łotr 1 planeta Jedha. Tam najprawdopodobniej też jest jakaś świątynia Jedi. Myślę, że też nazwa Jedha, Jedi jest nieprzypadkowa, że to jest jakoś tam historycznie powiązane. Natomiast jakby o to chodzi, to znaczy dlatego Imperium łowiło i niszczyło rycerzy Jedi, żeby kryształy z ich mieczy świetlnych wykorzystać, żeby wykorzystać te duże kryształy ze świątyń, żeby, no mówiąc wprost, przejąć władzę nad tym fantastycznym środkiem energii, nad tym nośnikiem energii, jakim są kryształy. O, i to tyle powinniście wiedzieć. Oczywiście to nie jest tak, że jak tego nie wiecie, to się nie będziecie dobrze bawić na filmie Łotr 1, ale myślę, że warto to wszystko wiedzieć. To tyle, przynajmniej tej części spoilerowej. Do zobaczenia już w materiałach najprawdopodobniej po filmie, chociaż może jeszcze przed premierą coś wrzucę. W każdym razie do zobaczenia na mojej recenzji Łotra 1. Ja już się nie mogę doczekać. Mam nadzieję, że wy też. Trzymajcie się, pamiętajcie o łapce w górę, pamiętajcie o subie i niech moc będzie z wami. Pa, pa!